Cześć, tu zespół kanału Świat Ludzkich Historii. Każda historia na tym kanale to nowa opowieść, przygotowana specjalnie dla Was. Zapraszamy! Kiedy dziewczynka podniosła z podłogi zakurzoną ramkę i cicho powiedziała, ten chłopiec mieszka w moim domu, milioner zrozumiał, że w jego własnym salonie właśnie otworzyła się przeszłość, o której nie miał prawa pamiętać. W sobotnie popołudnie w willi pana Lewandowskiego panował spokój. Powietrze pachniało świeżo parzoną kawą, a zza ogromnych przeszklonych okien widać było jezioro, które błyszczało w słońcu. Mężczyzna siedział w gabinecie, przeglądając raporty ze swoich firm. Ciszę przerwał delikatny głos dziewczynki. Proszę pana, zaczęła nieśmiało. Czy mogę o coś zapytać? Pan Lewandowski podniósł wzrok z nad laptopa. To była Zosia, córka jego nowej gosposi. Miała może dziewięć lat, wielkie brązowe oczy i warkocz tak długi, że prawie dotykał podłogi. Od kilku tygodni razem z mamą mieszkały w domku dla personelu przy ogrodzie. Oczywiście, Zosiu. Co się stało? Uśmiechnął się łagodnie. Dziewczynka trzymała w dłoniach małą, srebrną ramkę. Z tyłu miała naklejkę z logo jego dawnej firmy, a w środku stare, lekko wyblakłe zdjęcie. Znalazłam to za szafką w salonie, powiedziała, niepewnie podając mu ramkę. Ale, proszę pana, ten chłopiec. Zawahała się, a jej głos zrobił się cichszy, jakby bała się powiedzieć coś zbyt dziwnego. Ten chłopiec mieszka w moim domu. Pan Lewandowski odłożył laptop. Co takiego? W moim domu. W tym, w którym mieszkaliśmy z mamą, zanim przyszłyśmy tutaj. Widziałam go wiele razy. On tam jest. Mężczyzna zmarszczył brwi. Spojrzał na fotografię. Chłopiec na zdjęciu miał może dziesięć lat, ciemne włosy, poważne oczy, ubrany w szkolny mundurek. W tle widać było taras, dokładnie ten sam, na którym teraz stały jego meble. Skąd wzięłaś to zdjęcie? Zapytał ostrożnie. Leżało za szafką. A jak je zobaczyłam, to się przestraszyłam. Bo on wygląda tak samo, jak tamten chłopiec, który czasem stoi za oknem. Jakim oknem, Zosiu? Zapytał spokojnie, choć poczuł chłód na karku. Tym w kuchni. Ale mama mówiła, że to tylko cień. Tylko, dziewczynka ścisnęła ramkę mocniej. On się czasem uśmiecha. Wieczorem, kiedy Zosia z matką wróciły do swojego domku, Lewandowski wciąż trzymał to zdjęcie w dłoni. Odwrócił je. Na odwrocie, ledwo widocznym pismem, ktoś zapisał datę czwartego czerwca dwa tysiące drugiego roku. A pod nią jedno zdanie, mój syn Marek. Zamarł. Nazwisko na starym podpisie brzmiało znajomo. Szukał go w pamięci i po chwili zrozumiał.
Marek Haller. Syn jego dawnego wspólnika, z którym dwadzieścia lat temu prowadził firmę budowlaną. Tylko że Marek Haller zginął w wypadku. Tak przynajmniej mówiły dokumenty. Nie mógł przestać o tym myśleć. Wstał w nocy, zszedł po cichu do salonu i włączył lampę. Zabrał zdjęcie do gabinetu, położył je na biurku i zaczął przeszukiwać stary segregator z umowami. Po chwili znalazł akt własności posiadłości. Data zakupu dwa tysiące czwarty rok, dwa lata po wypadku Marka. Ale coś się nie zgadzało. W rubryce poprzedni właściciel widniało nazwisko Helena Haller. Matka chłopca. Lewandowski poczuł, jak ściska go w gardle. Nigdy nie wiedział, że kupił ten dom od wdowy po wspólniku. Nigdy nie zastanawiał się, dlaczego cena była tak niska. Rano poprosił Zosię, żeby przyszła jeszcze raz do gabinetu. Zosiu, zaczął łagodnie, ten chłopiec, o którym mówiłaś. Kiedy go widziałaś po raz ostatni? Wczoraj wieczorem, odpowiedziała pewnie. Stał na ganku i patrzył na światło w kuchni. A twoja mama też go widziała? Nie. Mama mówi, że to wspomnienie. Ale on naprawdę tam jest. Czasem jak zamykam oczy, to słyszę, jak mówi, to mój dom. Lewandowski zbladł. Nie wiedział, czy to tylko dziecięca fantazja, czy coś więcej. Ale od tamtej chwili nie potrafił już przejść obojętnie obok pustego tarasu. Tego samego wieczoru, gdy słońce zachodziło za jezioro, wszedł na piętro. Otworzył szafkę, w której kiedyś leżały stare dokumenty, i odsunął ścianę wyłożoną boazerią. Coś za nią zaszeleściło. Z kieszeni wypadła druga fotografia, większa, pożółkła. Na niej ta sama twarz chłopca, ale obok stała kobieta o ciemnych włosach. Podpis: Marek i mama. dwa tysiące pierwszy rok. Za zdjęciem ukryta była kartka, jakby wyrwana z pamiętnika: dom został sprzedany, ale on nie odszedł. Mówi, że będzie czekał. Pan Lewandowski usiadł ciężko w fotelu. Za oknem, na brzegu jeziora, mignęła mała sylwetka. Mógłby przysiąc, że to dziecko. I że uniosło rękę, jakby chciało pomachać. Nie odważył się wyjść. Od tej nocy nic w domu pana Lewandowskiego nie było takie samo. Światła w korytarzu gasły same, drzwi od tarasu czasem zostawały otwarte mimo zamków, a pies, który dotąd spał spokojnie przy kominku, zaczął warczeć w pustą przestrzeń. Zosia nie chciała już chodzić sama do kuchni. Jej matka, pani Marta, próbowała tłumaczyć wszystko stresem i zmęczeniem, ale nawet ona zaczęła unikać wzroku właściciela, gdy ten wspominał o chłopcu ze zdjęcia.
Tamtego ranka, po wydarzeniu w gabinecie, Lewandowski zastał na biurku nie tylko wilgotną kartkę z napisem „Znalazłem tatę”, ale też ślady małych palców, jakby ktoś dotykał drewna mokrą dłonią. Na podłodze, tuż przy biurku, leżała błotnista smuga prowadząca w stronę drzwi. Zawołał Martę i Zosię, ale obie przysięgły, że nie wchodziły do gabinetu. Panie Lewandowski, powiedziała ostrożnie Marta, może to zwyczajnie dziecięca wyobraźnia. Zosia ma bujną fantazję. To nie ona, odparł chłodno. A fantazja nie zostawia śladów błota. Zosia, stojąc obok, ścisnęła rąbek sukienki. On był smutny, powiedziała cicho. Chciał tylko, żeby ktoś go zauważył. Lewandowski spojrzał na nią z niepokojem. Skąd to wiesz? Bo powiedział, że tata go nie pamięta. Tego samego dnia mężczyzna pojechał do urzędu miejskiego. Poprosił o archiwalne akta własności domu i poprzednich mieszkańców. Urzędniczka, starsza kobieta o zmęczonych oczach, przewracała pożółkłe kartki i westchnęła. O, tutaj, dom należał do Heleny Haller, powiedziała. Owdowiała w dwa tysiące drugim. Jej syn zaginął tego samego roku. Zaginął? Powtórzył Lewandowski, czując ucisk w żołądku. Myślałem, że zginął w wypadku. Nie, proszę pana. Oficjalnie nigdy nie znaleziono ciała. Wrócił do samochodu z pustym spojrzeniem. W głowie słyszał tylko echo dziecięcego głosu, to mój dom. Wieczorem, gdy wrócił do posiadłości, zastał Martę stojącą przy jeziorze. Zosia poszła spać? Zapytał. Tak. Ale wcześniej coś mówiła, kobieta zawahała się. Powiedziała, że chłopiec się boi. Że nie może odejść, dopóki pan nie powie prawdy. Jakiej prawdy? Warknął, bardziej z nerwów niż z gniewu. Nie wiem, odpowiedziała cicho. Ale myślę, że on wie, kim pan jest. Tej nocy usłyszał kroki. Ciche, lekkie, niemal nieuchwytne. Wyszedł z sypialni i zobaczył, że drzwi do tarasu znów są uchylone. Wyszedł na zewnątrz. Mgła unosiła się nad taflą jeziora. W jej gęstwinie, na granicy światła z domu, stała postać dziecka. Kim jesteś? Zapytał szeptem. Chłopiec spojrzał na niego. Był ten sam, co ze zdjęcia, nawet ubranie wyglądało identycznie, jakby zatrzymane w czasie. Na twarzy miał łagodny, ale niepokojący wyraz. Ty wiesz, kim jestem, odpowiedział cicho. Tylko udajesz, że zapomniałeś. Nie, Lewandowski zrobił krok w przód. Ja nigdy cię nie znałem. Kłamałeś mamie. Głos chłopca drżał. Obiecałeś, że się nami zaopiekujesz, a potem zabrałeś jej dom. Lewandowski poczuł, jak ziemia usuwa mu się spod nóg. Ja zapłaciłem za ten dom. Ona chciała sprzedać. Nie.
Chłopiec potrząsnął głową. Ona chciała tylko, żebyś pomógł. Ale ty wykorzystałeś, że była sama. Zanim mężczyzna zdążył odpowiedzieć, chłopiec zniknął w mlecznej mgle. Następnego dnia Zosia znalazła coś jeszcze w szkatułce, która wcześniej leżała zamknięta na strychu. Był tam list. Krótki, drżącym pismem. Jeśli to czytasz, Julianie, znaczy, że wciąż masz sumienie. Zabrałeś mi wszystko. Ale nie zabierzesz jego. On tu zostanie, dopóki nie przyznasz się do tego, co zrobiłeś. Podpis: Helena Haller. Tego wieczoru Lewandowski usiadł przy biurku z listem w dłoniach. W kominku trzaskał ogień, a on czuł, że wreszcie zrozumiał. W dwa tysiące drugim roku, po śmierci swojego wspólnika, naprawdę obiecał Helenie, że pomoże jej z finansami. Ale wtedy odkrył, że dom ten sam, w którym teraz siedział, był zbudowany na ziemi o wyjątkowej wartości inwestycyjnej. Zamiast jej pomóc, zmusił ją do podpisania dokumentów, których nie rozumiała. Ona straciła wszystko. A jej syn zniknął tydzień później. Lewandowski spojrzał na jezioro za oknem. Mgła znów gęstniała. Tym razem nie był to zwykły cień. Na wodzie, tuż przy brzegu, unosiła się dziecięca dłoń. Następnej nocy Lewandowski nie spał ani chwili. Wciąż widział to zdjęcie nowe, choć przecież nikt nie miał prawa go zmienić. Atrament pod napisem Tata i Marek jeszcze nie wysechł. A chłopiec na fotografii naprawdę wyglądał jak on sam, młodszy o czterdzieści lat. O świcie poszedł nad jezioro. Mgła znów spowijała wodę, ale tym razem coś w niej błyszczało, metaliczny odblask, jakby kawałek ramki. Zanurzył dłonie w chłodnej toni i wyciągnął stary medalion. W środku znajdowało się zdjęcie kobiety. Heleny. A obok niej Marek. Kiedy tylko otworzył medalion, usłyszał za plecami dziecięcy szept: wreszcie mnie pamiętasz. Odwrócił się gwałtownie. Chłopiec stał na brzegu, taki sam jak wcześniej, lekko przeźroczysty, z błyskiem w oczach, który nie był ani gniewem, ani radością. Przyszedłem, bo mama powiedziała, że pan w końcu gotowy, powiedział spokojnie. Ale zanim pójdę, musi pan zrobić jedną rzecz. Co? Wyszeptał Lewandowski. Powiedzieć prawdę. Zosia i jej matka znalazły go kilka godzin później, siedzącego w salonie przy włączonym magnetofonie. Na stole leżały dokumenty, stary list Heleny i medalion. Obok dyktafon. Marta podniosła słuchawkę i włączyła nagranie. Głos był zmęczony, ale pewny. Nazywam się Julian Lewandowski. Dwadzieścia trzy lata temu oszukałem kobietę, która mi zaufała. Podpisała dokument, myśląc, że to umowa pożyczki. W rzeczywistości przekazała mi dom, w którym mieszkała z synem. Tego samego dnia chłopiec zniknął. Nigdy go nie szukałem, bo nie chciałem znać prawdy.
Ale dziś wiem, ten dom nigdy nie należał do mnie. Po chwili nagranie urwało się szelestem papieru. Zosia przytuliła się do matki. Mamo, on już nie jest zły, wyszeptała. Mówi, że może odejść. Wieczorem Marta poszła do gabinetu, żeby oddać ramkę, którą Zosia wcześniej znalazła. Ale ramki już nie było. Zamiast niej stała szklana kula z fotografią, jakby zaklętą w środku, kobieta, chłopiec i mężczyzna. Uśmiechnięci. Na tle jeziora. Pod kulą leżała kartka z jednym zdaniem: dziękuję, że pozwoliliście mi wrócić. Tydzień później Lewandowski zniknął z posiadłości. Zosia widziała, jak jego samochód odjeżdża wcześnie rano, bez pożegnania. Nie zostawił numeru, nie odezwał się. Ale w nocy, gdy zasypiała, słyszała czasem cichy głos nad jeziorem: powiedz mamie, że dom jest już bezpieczny. Minęły miesiące. Dom przeszedł w ręce Marty, która nie wiedziała, dlaczego bank nagle umorzył wszystkie długi, a adwokat przysłał dokumenty o darowiźnie w ramach rekompensaty moralnej. Zosia rosła. I tylko czasem, gdy bawiła się w ogrodzie, spoglądała na taflę jeziora i uśmiechała się do odbicia w wodzie. Do zobaczenia, Marek, szeptała. Teraz to nasz dom. Pewnego wieczoru Marta zapaliła lampę w salonie. Światło odbiło się w szklanej kuli na komodzie. Na chwilę zdawało się, że postaci w środku poruszyły się, jakby ktoś po drugiej stronie zdjęcia lekko skinął głową. A potem wszystko ucichło. Kilka miesięcy później listonosz przyniósł przesyłkę bez nadawcy. W środku znajdował się nowy akt własności. Na pierwszej stronie widniało nazwisko właściciela, Zosia Kowalczyk. A w dopisku: niech to miejsce zawsze będzie dla tych, którzy nigdy nie mieli gdzie wrócić.